Polacy na Wileńszczyźnie uczcili 76. rocznicę Powstania Wileńskiego, czyli operacji Ostra Brama. W dniu 7 lipca, gdy oddziały Wileńskiej i Nowogródzkiej Armii Krajowej ruszyły na Wilno, by wyzwolić je przed nadejściem Armii Czerwonej, złożono kwiaty w mauzoleum Matki Serca Marszałka Piłsudskiego na Starej Rossie. Tędy właśnie szło główne uderzenie, a wielu poległych akowców spoczęło obok legionistów, którzy także oddali życie w walkach o Wilno.
Dzisiaj staraliśmy się przypomnieć każdego, kto zginął, ponieważ my czcimy bohaterów, konkretnych ludzi, którzy tu zginęli, którzy tu są pochowani. I dlatego pierwszy raz zorganizowaliśmy taką uroczystość, że kwiaty zostały złożone na grobach. Tu jest 87 poległych żołnierzy Armii Krajowej, którzy w operacji Ostra Brama uczestniczyli. Na każdym z tych grobów została złożona biało-czerwona wiązanka, zapalony znicz. Odmówiliśmy wieczny odpoczynek, bo chcemy ich pamiętać.
Ze względu na zagrożenie pandemią ambasada Rzeczypospolitej w Wilnie nie robiła w tym roku dużej uroczystości. Hołd poległym oddali ostatni żyjący kombatanci, przedstawiciele polskich organizacji, rekonstruktorzy oraz harcerze i młodzież polskich szkół na Litwie.
Czcimy pamięć że tych, którzy zginęli za nas, którzy oddali dla nas swoje życie, aby nasza ziemia była cała wolna.
W tym roku na obchody rocznicowe do Wilna przyjechało także niewielu gości z Polski, ale był wśród nich jeden z najmłodszych wileńskich akowców, Jerzy Widejko.
Miałem 12 lat, a do partyzantki trafiłem przypadkowo jako sierota. I byłem 7 miesięcy w czasie okupacji niemieckiej w oddziale 3. Brygady Sierpca. Pełniłem trzy funkcje. Do zwiadu, łączności to sporadycznie, a głównym zadaniem moim w rusznikarni jako pomocnik rusznikarza. Nasze oddziały tylowe, no i medyczne stały w Nowej Wilejce. Ja też przebywałem w Nowej Wilejce, a oddziały szturmowe Burego, Joego i Dżumby poszły do ataku.
Wileńsko-Nowogródzkiej AK nie udało się wyzwolić całego Wilna w pierwszym ataku, tylko niektóre dzielnice. Niemcy byli dobrze przygotowani do obrony, a już wieczorem tegoż dnia na rogatkach miasta pojawiły się sowieckie czołgi. Nawet przy wsparciu sowieckiej artylerii i lotnictwa walki o historyczną stolicę Litwy trwały prawie tydzień. Ostatnią bitwę z Niemcami opuszczającymi Wilno pierwsza brygada AK stoczyła pod Krawczunami. Jeszcze przed rozpadem Związku Sowieckiego stanął tu jeden z pierwszych pomników bohaterom wileńskiej AK, ustawiony na fali polskiego odrodzenia końca lat 80. przez mieszkańców pobliskiej wsi Gudele.
Dowiedzieliśmy się, bo nie wiedzieliśmy o tym, że tu właśnie w Krawczunach, niedaleko od nas, od naszej wsi, no była ta jedna z największych bitew, gdzie walczyli Polacy z Niemcami. I jeszcze wtedy nie wiedzieliśmy, jacy to byli Polacy, że to były te oddziały Armii Krajowej, te brygady, prawda? No ale jednak 79 zginęło, tak? I jeszcze tam kilkudziesięciu przypadło bez wieści. No to były naprawdę, to była największa bitwa tych oddziałów polskich w ogóle na tych terenach, na terenach Wileńszczyzny, czy w ogóle na wschodnich terenach. No i wtedy pamiętam świętej pamięci Stach Wulkanowski, mój wujek, no, bo my tak myśleliśmy formą upamiętnienia. Tak on powiedział, że pomnik.
Zaczęła odradzać Litwa. To zmobilizowało też Polaków na Wileńszczyźnie i taki patriotyzm taki powstał. Tutaj jeszcze mieszkała taka staruszka, która powiedziała, że w tym miejscu były walki, ludzie zbierali pieniążki, składki. Kto jakiś emeryci biedny, ale wysuplał z portmonetki tych ile mógł i dawali pieniążki na ten pomnik zbierali.
Najpierw zwykły krzyż, a potem i pomnik ustanowiono w miejscu, gdzie zginął dowódca pierwszej brygady AK Czesław Grąbczewski, pseudonim Jurand.
To dla nas była taka wielka próba, ponieważ nie wiedzieliśmy, nie mieliśmy pojęcia, jak na to zareagują władze. Władze to były jeszcze wtedy sowieckie, no ale tam też u władzy byli ci Litwini też, komuniści, tak? Wtedy ja zacząłem tam chodzić do tego komitetu wykonawczego, tego rajspolkomu Wileńskiego rejonu, bo wtedy to był rejon wileński, dziś to jest niestety tutaj, gdzie jesteśmy, to jest miasto Wilno. I była wielka konsternacja u tych urzędników sowieckich, kiedy składaliśmy te dokumenty, pisma, że chcemy to upamiętnić. No bo z jednej strony walczyli z Niemcami, no okej, to bardzo dobrze, prawda? No ale jacy to Polacy, to tak naprawdę potem oni od Sowietów to oberwali bardzo mocno, prawda? Bo walczyli o tą niepodległą Polskę.
U mnie w majsterni zrobili ten pomnik, potem przywieźli w drugie miejsce wybiwać litery i do Truchanowicza pana, bo zawsze myśleli, że ktoś przyjedzie i przeszkodzi to robić. To wybili litery w drugim miejscu, potem wzięli ciężarówkę, tutaj przywieźli mężczyzny ze wsi Gudel. W ciągu, no sami pracowali i zrobili w ciągu 2 nocy tutaj.
Uroczyste poświęcenie krzyża odbyło się w lipcu, a odsłonięcie pomnika we wrześniu 1989 roku. Wileńscy Polacy wówczas po raz pierwszy zrozumieli, że mogą już swobodnie mówić o własnej historii, a nawet upamiętniać bohaterów bez obaw o represje.
Już ten rozpad Związku Radzieckiego już był w powietrzu, to wszystko czuło się, że coś powinno się zmienić. Ale nikt nie wiedział, co będzie dalej. I ta inicjatywa brata Jarka, to wszystko to tak przyjęli ci starsi ludzie.
Ojciec tam, wujek, wszyscy razem wujkowie. No i myśmy pomagali jako młodzież.
Starsze pokolenie wiadomo, że w jeden piękną noc obudziła się z rana i ukazała się już w Związku Radzieckim, a nie w Polsce. Oczywiście bardzo szanowali Polski. Nasz dziadek i rodzice, oni oczekiwali tej Polski jeszcze. Myśleli, że może te czasy wrócą, chociaż wiadomo, że już jak coś bywa, to już nigdy nie wraca.
Od ponad 30 lat oddział rejonu wileńskiego Związku Polaków na Litwie oddaje przy tym pomniku hołd poległym rodakom, jednak coraz mniej osób pamięta, kto był jego inicjatorem.
Bo często tu przyjeżdża AWPL i prawda, to wynika, że to ich jest, bądź co bądź ta inicjatywa i tutaj ten ich czyn, prawda? My jesteśmy zadowoleni, że każdego roku tu przyjeżdżają ludzie, kombatanci, weterani. Nie wspomniano, tutaj nie słyszałem ja, ażeby to było powiedziane, że to ci mieszkańcy Gudel, to tutaj oni, to ich inicjatywa i ich praca i ten pomnik dlatego tutaj mamy. Ale czas upływa, już część ludzi, którzy tutaj robili ten pomnik, już ich nie ma, oni zmarli, a oni przecież to przeżyli bardzo mocno.
Ostatnio pamięć historyczna staje się coraz krótsza. Oficjalnie nawet w szkołach polskich na Litwie niewiele się mówi o wileńskiej AK, więc uroczystości takie jak te w Krawczunach pomagają zachować pamięć o bohaterach polskiego podziemia na Wileńszczyźnie.
O tym jest mało, mało się mówi i trzeba było potem mówić więcej. No chyba wiadomo, zależy od nauczyciela, bo który na to kładnie uwagę, to na pewno powie to i każdy dziecko powinno wiedzieć, że jednak też była Armia Krajowa, że były walki z Niemcami, że były walki z bolszewikami. No trzeba, po prostu trzeba mówić więcej.
Na Litwie wileńska AK przez wiele lat była postrzegana wyjątkowo negatywnie, jako walczący z Litwinami bandyci, pozostałość po tak zwanej polskiej okupacji Wileńszczyzny. Jednak wojna na Ukrainie i zbliżenie z Polską nieco zmieniły także oficjalny stosunek do polskiej partyzantki, ale głównie wśród historyków i polityków. W litewskim społeczeństwie oraz w szkołach, jeżeli nie mówi się o niej źle, to raczej nie mówi się wcale.
Teraz już sytuacja się polepsza, ponieważ uwzględniając sytuację na wschodzie, w Rosji dzisiaj, polityka zagraniczna Putina, to Litwa zaczyna też szukać sojuszników i nie tylko w dniu dzisiejszym, ale też w aspekcie historycznym. I w tym wypadku Armia Krajowa, która walczyła też i z Sowietami, szczególnie po 1944 roku, i dlatego już narracja się zmienia w lepszą stronę. Ale jeszcze trzeba dużo zrobić, żeby to dla wielu dotarło, że Armia Krajowa to była polska siła zbrojna, a w czasie II wojny światowej tylko państwo polskie upominało się o niepodległości Litwy.
Obecnie jesteśmy w NATO, jesteśmy w potężnym sojuszu wojskowym, nie zagrażają nam wrogowie, tak jak kiedyś nam zagrażali ze wszystkich stron. I możemy się tutaj gromadzić, wspominać ich pamięć.
I jednak patrzeć w przyszłość no, z większą nadzieją i ufnością w to, że wszystko będzie dobrze.